Witajcie po długiej przerwie, bardzo długiej przerwie. Jest godzina 12, jest wtorek i ja nagrywam vloga, także już sporo rzeczy od rana zrobiłam. Wiecie, widzieliście tam śniadanie, makijaż. W międzyczasie też ćwiczyłam, pranie powiesiłam, stawiłam i ogarnęłam co nieco. Także już mogę się z Wami przywitać, odezwać się tutaj do Was. Nie wiem, od czego tutaj zacząć. Nie było mnie bardzo, bardzo długi czas, a to dlatego, że działo się pewnych parę spraw, między innymi praca, chorowanie na zmianę, nowy członek rodziny, jak widzicie tutaj po tytule, którego za chwilę poznacie. No i też to mnie bardzo pochłonęło, opieka nad nowym członkiem, także momencik. Także już tutaj musiałam podsadzić mojego trzeciego dzidziusia, tak? Leonek, Leo mały. Kto tu jest? Ojeju. Kto to jest? Co ty masz tutaj śpioszka, bo spałeś w oczku, także no, to jest właśnie nasz członek rodziny, który już jest z nami chyba 2 miesiące. Teraz w sobotę miał 15 tygodni równy, tak? Ej! Słodziaczek, jak go wzięliśmy, to był bardzo malutki. Malutki, bo ważył tylko 560 gram. To jest rasa chihuahua, także ktoś tutaj zabrał cały mój czas i uwagę, nie? Ostatnio. Ojeju, jaki ja męciony jestem. Słodziaku mały. Idziesz spać, tak? Ojeju. Idziesz spać. No to kładź się tu. No, także się tutaj dobijał, żeby go podsadzić na kanapę. No, także poznaliście, to jest Leo, <laughs> nasz nowy członek rodziny. Córka prosiła już o pieska od 2 lat, także wcześniej jakoś nie braliśmy tego pod uwagę, bo dzieci małe i ten czas, wiecie, gdzieś tam był taki ograniczony. Teraz troszeczkę dzieci podrosły, już gdzieś tam się sobą zajmują i tak dalej, więc stwierdziliśmy, że to jest dobry czas, moment na pieska, także jest i on. No i na początku było dosyć ciężko, bo wiecie, nowe otoczenie zabrane od <laughs> mamy. Pierwsza noc była dosyć burzliwa, płaczliwa troszeczkę, także nieprzespana, poranek też. Później już z dnia na dzień się, wiecie, oswajał. Teraz to on już tutaj jest jak ryba w wodzie, dosłownie biega, skacze, także wariuje. No po prostu, no czuję się jak u siebie, także już mam tego czasu więcej. Bo tak to na początku, wiecie, ja nie sądziłam, że aż taki będzie, jak to się mówi, że aż tyle jest opieki nad szczeniakiem i tak dalej. A to nauka czystości na matę, wiecie, pilnowanie, żeby nic nie zjadł, ogarnięcie go. On na początku chodził za mną krok w krok.
Wszystkich kocha, uwielbia, ale upatrzył sobie, wiecie jak to pies, jedną osobę i jestem tą osobą ja, także no biega za mną i chodzi. Teraz już troszeczkę mniej, ale na początku to po prostu, wiecie, krok w krok za mną był. Więc tej uwagi musiałam mu dużo, dużo poświęcać. Ogólnie ci, co obserwują mnie na Instagramie, to już wcześniej widzieli i wiedzieli, że jest u nas nowy członek rodziny. Także wszyscy są szczęśliwi. Już za niedługo, no za niedługo, za miesiąc będziemy wychodzić na pierwsze spacerki, a na razie siedzi w domku. No i sobie właśnie tutaj poszedł spać. Zwinął się w kuleczkę i poszedł spać. Mały słodziaczek. Także no dużo śpi też, jak to mały szczeniak. No dobra, to chyba tyle. Długo już tutaj mówię, ale no wiecie, długo mnie nie było, więc też czas tutaj powyjaśniać, pogadać trochę, porozmawiać, wytłumaczyć i tak dalej, i tak dalej. Także ten vlog pewnie będzie najprawdopodobniej z 2 dni, czyli z dzisiaj i jutro. Dzisiaj jest środa? Nie, wtorek i środa? Tak, z wtorku i środy najprawdopodobniej. Czwartek może zmontuję, albo w piątek jakoś się niedługo pojawi. Ale póki co najpierw go nagram, żeby był. Jaki plan na dzisiaj? Taki, że na pewno muszę wysłać paczkę, bo wystawiałam rzeczy na Vinted, także codziennie teraz jeżdżę i wysyłam paczki gdzieś, a to na Orlen, a to wiecie DPD, a to paczkomat i tak w kółko. No, to także jedną paczkę mam dzisiaj do wysłania, odebrać córkę, obiad, kurczak już tam się, wiecie, siedzi w przyprawach, także czeka, żeby go wstawić, jakieś ziemniaki obrać i chyba marchewkę zrobię do surówki. I co tutaj jeszcze mam do dodania, że siedzę z synkiem w domu, także jest chory. Także choróbska też nas nie ominęły, jeżeli chodzi o Nowy Rok. Co prawda już jest drugi czy trzeci kwietnia, czwarty, nie wiem. Pogubiłam się, ale no już jest początek kwietnia, także no filmików dawno nie dodawałam. Ale ani nie miałam czasu, tak jak Wam wspomniałam, ani chęci. Czasami coś tam nagrałam, jednak wiecie, nie skończyłam albo mi się nie podobało, więc tego nie dodałam. A jak wiecie, ja tutaj na siłę nie nagrywam, jeżeli coś chcę, to nagrywam, jeżeli mam wenę, to nagrywam, jeżeli mam czas i wenę, to też nagrywam, także to takim wstępem ja muszę dzisiaj zrobić paznokcie, które są w strasznym stanie, naprawdę. Czekam na żel, mam nadzieję, że dzisiaj dojdzie. No, ja jestem po prostu perfekcyjna w robieniu wszystkiego na ostatnią chwilę. Także tym razem też zapomniałam zamówić żel, później zrobiłam to na ostatnią chwilę, też chciałam te paznokcie przetrzymać, wiecie, żeby na święta mieć świeże, ładne. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie i dziś wieczorem je zrobię po prostu, bo już naprawdę są popękane, poniszczone. No, wstyd po prostu, że tak powiem. Nie wiem, jeżeli będę miała wenę, to może po prostu przydekorujemy coś na Wielkanoc, aczkolwiek jakoś nie czuję tych świąt. Pewnie przez tą super pogodę. Nie wiem, jak jest u Was, ale u nas są przymrozki, po prostu początek kwietnia, a rano trzeba skrobać szyby. Mimo że teraz ładnie słoneczko tutaj świeci, to pogoda jest zazwyczaj maks 5 stopni, do tego wietrznie i zimno, więc jest niefajnie. Idę szykować obiad. Ogarnęłam się też.
Troszeczkę. Także zobaczymy, jak ten dzień będzie dzisiaj wyglądał, ale jutro chyba rano na pewno zakupy, bo trochę już lodówka świeci pustkami, także jutro zakupy. Pojechałabym dzisiaj, ale wolę robić zakupy rano, a dzisiaj jakoś nie miałam weny. Także uciekam. Dobra, ja jadę właśnie wysłać paczkę i odebrać Zuzię i widzę, że właśnie coś tutaj zaczyna pruszyć śnieg, także no i deszcz pada, także pogoda jest strasznie słaba, jak na to, że mamy już wiosnę. No jest zimno, a najlepsze jest to, że już pochowałam kozaki i te takie, wiecie, bardzo grube jakieś kurtki i tak dalej, bo wcześniej no było już kilka dni takich ciepłych i myślałam, że tak zostanie. No a tu niestety niespodzianka i no wiecie, przyszła zima, także nie fajnie. Oczywiście nasze polskie dziurawe drogi są super zarąbiste. Na szczęście co, daleko nie jedziemy, jedziemy tylko do szkoły. Wrócę, to będę ogarniała obiad. Tak jak Wam wspominałam, będzie kurczak i co? I marchewkę do tego zrobię, ziemniaki, także taki zwykły, standardowy obiad. Czekam dalej na ten żel i no nie wiem, czy on będzie dzisiaj, czy nie będzie. Mam nadzieję, że będzie, bo muszę, no po prostu muszę już je zrobić. Te paznokcie, bo jeden już jest tak połamany, że wszędzie mi haczy. A nie chcę ich skracać, tylko po prostu, wiecie, nadbudować tam i poprawić co trzeba. I co? No i to tyle. Nie wiem, czy coś dzisiaj będzie się ciekawego działo, ale no mówię, najprędzej jutro, bo jakieś zakupy. Może jutro też z rana wezmę się za ogarnięcie tego, czego ozdób wielkanocnych. A dzisiaj to tak wiecie, tak <laughs> po prostu rozkręcam się i zaczynam coś tam powoli nagrywać. Także taki, wiecie, rozruchowy dla mnie filmik, vlog. I słoneczka już tutaj nie ma. Także wiecie w ogóle co, mam ostatnio taką rozkminę z włosami, że po prostu już sama nie wiem, także dajcie mi znać w komentarzach. Może mi coś doradzicie, bo jak widzicie, odrost mam taki. Byłam w grudniu, teraz idę 20 kwietnia. I po prostu no nie wiem, czy chce mi się Farbować te włosy tak cały czas. Znaczy no wiem, że mi się nie chce, niestety. A no nie lubię chodzić z odrostem i teraz mam rozkminę, co tutaj zrobić. Czy te włosy farbować dalej na blond, czy zacząć sama ten odrost coś tam robić, kombinować, czy zrobić sobie ciemne, czy ciemne zrobić i zrobić po prostu jakieś refleksje jasne. No strasznie ostatnio mnie to męczy, wiecie? Bo ja już chyba wam dziś mówiłam, że jeżeli chodzi o włosy, to ja po prostu w odroście czuję się na zaniedbaną, także nie chciałabym żadnego takiego, wiecie, ombre czy coś, jak kiedyś było modne. No i dlatego no rozkminiam bardzo mocno. Już ostatnio <laughs> mówiłam wam, że jak wróciłam do ciemnych, to tak nie bardzo. Aczkolwiek, wiecie, miałam wtedy krótkie włosy, więc może na długich będzie to też inaczej wyglądało. Włosy ostatnio miałam takie, wiecie, że jednak chcę ściąć i będę ścinała, później mnie coś siekło i mówię, nie no, zapuszczam te włosy i dalej podtrzymuję to, że włosy będę zapuszczała, więc może długie brązowe jakieś będą spoko wyglądały. No nie wiem, po prostu uwielbiam parking szkolny. Właśnie wjechałam na parking szkolny i tutaj zazwyczaj od 14 nie ma gdzie zaparkować, a teraz jest godzina wpół do drugiej i też nie ma gdzie zaparkować, <laughs> także że cudownie i nie wiem, gdzie mam zaparkować. Jezus Maria, tak mnie to właśnie wnerwia, że tak powiem, nie dość, że to jest jeszcze taka dziurawa droga, dziurawy parking, to po prostu no tragedia, jednym słowem tragedia, także dobra, ja tutaj postaram się ogarnąć jakiś parking. Tutaj co nieco jest wolne, ale wiecie, co są takie bagna, że tak powiem, że no słabo. Dobra, ja szukam tego parkingu i odezwę się do Was później. Hej, odzywam się do Was dnia kolejnego. Pochłonęło mnie wczoraj obowiązki domowe i robienie paznokci, także już się prezentują dużo lepiej. Ja wyszłam z domu dzisiaj w pół do ósmej, <laughs> jest po dziewiątej, także załatwiam sprawy na mieście. Generalnie, konkretniej to zakupy, więc byłam już w Biedronce, w Kauflandzie i w Lidlu. Właśnie podjechałam do galerii, bo muszę skoczyć do Pepco, do Rossmanna oraz do sklepu zoologicznego po jedzonko dla pieska, także nie wiem, może później jakiś food haul. Na szybko Wam nagram, aczkolwiek jest tych zakupów dosyć sporo. Ja jestem, jak widzicie, nieogarnięta, bo niestety jednak wolę sobie troszeczkę rano poleżeć niż <laughs> się malować, także no będę się ogarniała później. Być może teraz będę ćwiczyła, więc też się nie malowałam, no bo wiecie, nie chciałam dwa razy tego robić. I co? Dzisiaj dosyć jest fajnie, ciepło, jak widzicie, słoneczko świeci, także no dosyć taki fajny dzionek. Ale no mówię, ja mam trochę spraw do ogarnięcia, także idę tutaj szybko wszystko pozałatwiać i zaraz będę wracała w końcu do domu, także odezwę się już raczej do Was w domku.
Szybki taki food haul, 3 razy zgrzewkę, jakieś płatki, paluszki, banany, Jajeczka, masło, kiełbasa biała, płatki kosmetyczne, do tego paluszki, soki, tutaj dla psa. Jedzonko jedno jest tutaj, jedno już otworzyłam, dałam mu ser, płyn do kąpieli, jakieś herbaty, co tutaj mamy? Chusteczki mokre, soki, co to cukier, bagietka, ogórki, podkłady, mleko, jajka, serki, przeróżne serki, jakieś, tutaj mamy płyn do kąpieli, pasatę pomidorową, mąkę, biszkopty, do czyszczenia okularów, makaron, kolejne cukierki, jogurty, które bardzo lubię z Kauflanda. Takie też właśnie wafelki z owsem z Kauflanda też uwielbiam, także dwie takie paczki, jakiś plaster, budynie do ciasta, orzechy, wafelki, kapsułki do zmywarki, winogron, jabłka, makaron do spaghetti, bo będzie dzisiaj na obiad, śmietanka 30, piersi, herbata, kolejne serki, sos, 4 razy jogurty, jakieś parówki, wędlina, serki, musy, herbatniki, dżemy, mascarpone, jakieś sery, tutaj papier toaletowy, oczywiście jajka, kukurydza, herbaty, żelki, wędlina, musy i moje ulubione pianki z Ziai. Także w Lidlu były minus 50% druga, no i wzięłam taki sobie krem na wypróbowanie. I co to? To wszystko chyba co wzięłam. Także tak to się prezentuje i teraz trzeba to wszystko posprzątać. A, tam mam jeszcze sałatę wzięłam. Tam położę. I o czymś zapomniałam? A, i jeszcze wzięłam. Tak. Właśnie, wzięłam jeszcze sałatę oczywiście i tutaj jeszcze położyłam dwa razy takie truskawki, które trzeba zaraz też wszystko tutaj pochować, także ja się biorę za ogarnięcie tego bałaganu.
Jeszcze trochę ogarniam, także jest chyba godzina 13, chwilę po 13. Czekam, aż wypierze się pranie, powieszę pranie, idę szybki trening zrobić, pod prysznic, wykąpać się, głowę umyć, ogarnąć, później biorę się za obiad. Na obiad dzisiaj spaghetti, nie wiem czy mówiłam, na życzenie synka, także szybciutki obiad, więc w sumie na plus. I co? I później będę jeszcze szła do dzieciaków trochę poogarniać, a na sam koniec najprawdopodobniej coś tutaj przyniosę wielkanocnego, pozmieniamy troszeczkę, ogarnę. I na tym pewnie się zakończy ten vlog, także ja wracam do ogarnięcia, tutaj puszczę sobie muzyczkę, posprzątam jeszcze w kuchni, prawie wszystko ogarnęłam, została mi jeszcze łazienka, ale to za moment. No i słoneczko trochę się schowało, uciekło, także no, Leo tam sobie drepta.
Co robisz? Co robisz? Co robisz tu, mysio moja? Mysio moja! Lelonek! Lelonek! Chodź tu, zipko. Chodź tu, zipko. No, także my tutaj już troszeczkę umiemy podać łapkę, poprosić i siad zrobić, także no, trochę już tutaj potrenowaliśmy. Teraz dzisiaj kupiłam szelki i smycz, aczkolwiek Leo nie bardzo chce chodzić z tym, ale no ma miesiąc do przyzwyczajenia się, zanim będziemy wychodzić na dwór, także będę go teraz przyzwyczajała. Boże, rzęsy muszę wyczesać, ogarnąć się. Ale powiem Wam, że dzisiaj ciepło jest na dworze, także za ciepło się dzisiaj trochę ubrałam, ale z tą pogodą to mówię, no wczoraj skrobałam szyby, przedwczoraj skrobałam szyby, dzisiaj nie było aż tak przymarznięte i no słoneczko, także dużo, dużo cieplej. Więc może spędzimy coś tam trochę czasu na dworze, zobaczymy, okaże się. Także ja uciekam zobaczyć, jak tam pranie, ile czasu jeszcze i biorę się za końcówkę tutaj sprzątania. Gryzoniu jeden, nie wolno! Nie wolno gryźć! Nie wolno gryźć, ty gryzoniu. Gdzie masz zabawkę? Gdzie masz zabawkę? Nuni, gdzie ty masz zabawkę? Gdzie ty masz zabawkę? Co? Dobra, nie przedłużam, uciekam. Dobra, jeżeli chodzi o dekoracje wielkanocne, to ja tutaj nie mam za dużo. Tak naprawdę mam prawie <laughs> że nic. Nie wiem, jakoś po prostu nie uważam tego jakoś za bardzo święta. Nie wiem, bardziej wolę dekorować na Boże Narodzenie niż na Wielkanoc. Dla mnie to jest tak naprawdę jeden dzień, czyli niedziela, to śniadanie wielkanocne, czas rodzinny i tak naprawdę to tyle. Więc tutaj mam coś takiego na stół. Żółte. Lelu, nie wolno. Leo mi tutaj już podgryza, także pokażę Wam najpierw to, czyli te gałązki. Jeżeli mnie oglądacie, to znacie je dobrze, bo często na nich wieszam lampki, kokardki, czyli to robi mi też za dekorację na Boże Narodzenie. A teraz zrobi mi na dekorację na Wielkanoc i na to powieszę takie żółte jajeczka, więc to wsadzę zaraz do wazonu i sobie tutaj to odłożę, żeby on mi tego po prostu nie podgryzł całkiem. Wracając, tutaj mam taki ala bieżnik w kolorze zielonym, też do niczego za bardzo nie pasuje, ale dobra, może tutaj położę na stół. I co tutaj mamy? Poczekaj, co ty tu wyciągasz?
Mam coś takiego, to jest ręczna robota, dostałam to od babci mojego męża. To nie jest przez nią robione, nie wiem, przez koleżankę jej czy przez kogo, ale fajne, urocze. Więc takie coś. I tutaj jest coś ładnego, co mi się bardzo podoba. W moich klimatach, w moich kolorach, czyli takie ładne, białe jajeczko. Tutaj coś się przyczepiło, ale zaraz to ogarnę, więc coś takiego. To też od tej babci. Tutaj mam coś jedno, niuni, to jest rozwalone. Mam coś też takiego na świeczkę, może wykorzystam. A tutaj mam coś, co było ładne, ale no wiecie co, ja to piznęłam i się rozwaliło. Na takim właśnie drewienku tutaj było przyczepione coś takiego, może ja to poprzyklejam i jeszcze będzie działać. <laughs> Do tego są też takie kurczaczki, czy co to, dobra, mi się tutaj wszystko sypie, więc za bardzo wam tego nie pokażę. Ale może ja to jeszcze odratuję i przykleję i gdzieś postawię, ale strasznie się z tego sypie. No i to tyle. Także sami widzicie, że tego nie ma za dużo. Przyniosłam też dzieciakom już tutaj koszyczki i wielkanocne na ich po prostu, wiecie, babeczki i te inne różne cukieraski, jajeczka i tak dalej. Także to tyle i ja tutaj zaraz szybciuchno ogarnę sobie te wszystkie ozdoby i co? I będę kończyła. No, także te wszystkie ozdoby, jak już tutaj ogarnę, to Wam pokażę, nagram, także to już na sam koniec tego vloga. Także ja już się powoli wdrążyłam. Mam nadzieję, że jutro, pojutrze dodam, zmontuję najpierw i dodam ten filmik. Następny to raczej będzie znowu jakiś haul, bo przez ostatni czas trochę kupowałam. I trochę tak bardziej, wiecie, taki będzie wiosenny haul, co ja tam sobie kupiłam, tak mi się po prostu wydaje, że taki będzie filmik. Nie wiem, co będzie dalej, na razie nie wybiegam jakoś w przyszłość, bo mówię, to co mi przychodzi do głowy, to co mam ochotę, to nagrywam. Także no, nie wiem, zobaczę przy montowaniu, jak ten vlog wyszedł. Chyba w ogóle nawet dzieci tutaj nie było, ale w tej chwili na przykład też są na podwórku i się bujają, więc no, jakoś tak, wiecie, oni dorośli to też na tych filmikach tak rzadko bywają, bo już są więksi, mają swoje sprawy, także nie wiem, jak ten vlog wyszedł, mam nadzieję, że w miarę i że Wam się podoba. Także czekam też na Wasze komentarze odnośnie moich włosów. Teraz tak tutaj no nie widać, że jest aż taki duży odrost, aczkolwiek nie wiem, no ja mam naprawdę, podobają mi się mega włosy blond, ale nie chce mi się ich farbować, więc nie wiem, po prostu jak ktoś ma jeszcze takie same problemy <laughs> jak ja, to niech przybije mi piątkę w komentarzu. Dobra, za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli nie, no to trudno. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych filmikach, a za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Leo mi tutaj podgryza Właśnie te bieżniki, tak ci się podobają. Teraz to jest mój kompan do nagrywania, nie? Ty gryzoniu jeden, ty gryzoniu, gryzoniu, gryzoniu. Myśli. Tak, żegnamy się, misiaku. Myśli. Ponciuchu mały. Ponciuchu mały. Także do zobaczenia w następnych filmikach. Trzymajcie się cieplutko i życzę Wam wesołych świąt. Pa, pa!